Witam wszystkich na moim kanale. Dziś taki krótki film o podłodze, dalej z PCV. Pytaliście się, znaczy ktoś się zapytał, jak ona się ma po pewnym czasie. Czy to się wszystko ułożyło? Otóż się tak wszystko ułożyło. W zależności od temperatury to wszystko się dostosowało do kształtu kostki brukowej, która jest pod spodem. A tak jak widać, no, w niektórych miejscach są takie górki. Tak jak i pod spodem, tak, to wszystko jakby doszło, tak się dołożyło, także są fale Dunaju. A ja bym chciał to poprawić, nie ma żadnego problemu, jakby ktoś kiedyś chciał coś takiego kłaść i chciałby to poprawić, to zawsze można to zdjąć, bo to nie jest przyklejone, i ułożyć jeszcze raz pod wylewkę samopoziomującą. Ja z efektu swojej pracy jestem bardzo zadowolony. Efekt uzyskałem lepszy niż sądziłem, dlatego że ta kostka brukowa była bardziej pofalowana niż teraz to widać, a to wszystko ładnie się poukładało i jestem bardzo zadowolony. Dzięki temu położeniu takiej nawierzchni mogę łatwo utrzymać ją w czystości. Jeśli chodzi o wytrzymałość na chemię, na której z tych płytek sprawdzałem odporność, to tak jak widzicie, nic na tym nie jest, także sprawdzałem akurat nierozcieńczonym APC Nielsena. No i kwasikiem do felg sprawdzałem, zaraz go tutaj poszukam. O. APC to jest Stronga, sprawdzałem jak się zachowa. Też oczywiście nierozcieńczony. Oj, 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 trochę tej chemii tutaj jest. Oj, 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 oj. Jest. Opa, i takim kwasikiem do felg. Oczywiście on jest do rozcieńczenia. To jest koncentrat. 1 do 10 albo 1 do 20 go się rozrabia. Ja sprawdzałem tutaj bez, tak jak mówię, rozcieńczenia. I tak jak widzicie, są w niezłym stanie, w ogóle bez śladu. Robiłem to na swoją odpowiedzialność, tak A propos, jak to są odporne na chemię. Odporny na olej też sprawdzałem, też mi się tam trochę oleju wylało. Też śladu po oleju nie zostało. Jeśli chodzi o firmę, chwaliłem tą firmę. Pamiętacie, tutaj był inny kolor. W ogóle ja zamawiałem szary, dostałem czarny. No jak się ta sytuacja skończyła? No słuchajcie, no firma bez problemu przysłała mi najazdy w innym kolorze. Powiedziała, że to według nich jest szary, ten, który zamawiałem. Czyli według mnie to jest czarny, ale według nich to jest szary i przysłali mi w innym kolorze, czyli przysłali mi inny odcień tego szarego, bo tamte też były szare, bo powiedzieli mi, że mają dwa odcienie szarego, tak? Oczywiście też nie pasowało, powiedziałem, żeby przysłali czarne. No i tak, i przysłali czarne, tylko bardziej czarne. Także się okazuje, że mają też dwa odcienie czarnego, pewnie z dwa odcienie żółtych, także jak będziecie zamawiać z tej firmy, to musicie uważać na to odcienie, bo są różne. No tak jak mówię, chwaliłem ich, ale się okazało, no, że trochę są niepoważni, bo mówią, no wie pan, może pan jakieś pasy nalepić, albo coś, albo pomalować. No nie po to tyle się pieniędzy za coś płaci, żeby sobie coś nalepiać i żeby to nie tak wyglądało. Także dziwne, że nie umieją jednego, według mnie, kolorystyki utrzymać. No i tak jak widzicie, no w końcu to ostatnie, które przyszły, już sobie dałem spokój, już takie założyłem. Plus jest taki, że tamtych nie musiałem odsyłać. Nie, w ogóle nie odsyłałem, więc może sobie wyłożę też pod altaną tam. Bo jeszcze mi trochę zostało tych płytek. Że być może wyłożymy pod altaną i te najazdy też tam wykorzystamy. Zobaczymy. Na razie to tak to wygląda. Jeśli chodzi o zachowanie tej podłogi, tak jak widzicie, no jest bardzo dobrze. Jak na naprawdę taką nawierzchnię, jak tutaj była, ta kostka brukowa byłaby naprawdę bardzo krzywa. Jak się ktoś tam przyjrzał, bo wiadomo, jak się tak człowiek nie przygląda, to tego nie widać. Ale wyprostowało. Można powiedzieć, że te płytki trochę tą kostkę wyprostowały. I naprawdę to wygląda cudnie. Cudnie jak na to, co było i dla mnie ten efekt jest zadowalający. Ale jak ktoś chce idealnie, to zawsze może wylać wylewkę samopoziomującą. I wtedy takiego czegoś jak tutaj, że to odstaje, tak jak tu to odstaje, bo tutaj jest góra.
To wszystko pod wpływem temperatury się poukładało. Także tu wpadło. Tu znowu jest góra, tu jest dół. To wszystko się dostosowało do powierzchni. Ale jak ktoś położy wylewkę samopoziomującą, to myślę, to takich efektów nie będzie. Będzie to ładne łączenia, tak jak w wielu miejscach. Tak jak widzicie, to jest wszystko piękne. Tylko w niektórych miejscach, gdzie po prostu jest zbyt wiele, jak na przykład tutaj, tu idzie do góry, tu idzie w dół i te łączenia po prostu są jakie są. Ale dla mnie ok. To tyle, dzięki.